To mi chodzi głównie o ataki ze względu na zdjęcie ekskomuniki tych czterech biskupów.
Tak. Właśnie, na pytanie dlaczego można udzielać bardzo długich wyjaśnień. Śmiem twierdzić, że jednym z motywów zachowania mediów, nie tylko w kwestii zdjęcia ekskomuniki, ale w wielu atakach na autorytety, do których należy zarówno papież Benedykt, jak i papież Jan Paweł II, jak i wiele osób reprezentujących to, co najpiękniejsze w kulturze. Podłoże w dużym stopniu jest materialne, mianowicie finansowe. Mianowicie media drukowane przeżywają obecnie bardzo mocny kryzys w związku ze wzrostem roli internetu. Wiele środowisk, które przedtem czytały systematycznie prasę codzienną, dziś już nie wydaje 2 złotych na zakup gazety, bo włączy sobie internet i ma za chwilę nowsze wiadomości i linki, które pozwalają mu dowolnie długo drążyć temat. O i w tej sytuacji media, ażeby utrzymać się w walce o byt, szukają sensacji. Sensacje można najlepiej odkrywać i prezentować w dwóch kierunkach. Skandale albo agresja. O i stąd w mediach macie zarówno skandale, jak i agresja. No a oczywiście agresja ukierunkowana w stronę sołtysa z Grenlandii jest mało atrakcyjna, bo nikt nie zajmuje się problemem sołtysów na Grenlandii. Natomiast kiedy się tę agresję ukierunkuje w stronę kogoś, kto jest powszechnie znany, ceniony, to wtedy bicie z jakiegokolwiek powodu przyciąga uwagę pewnego typu odbiorcy. O i sprawia to, że zarówno w prasie, jak i w internecie pewien typ sensacyjnego przekazu cieszy się tak dużą popularnością. Z tym, że niektórzy w tym kontekście wpadają w bardzo pesymistyczne myśli, mówiąc, że internet nas wykończy. Aż takim pesymistą to ja nie jestem. Wcześniej, kiedy wynaleziono druk, to pesymiści mówili, wynalazek druku nas wykończy. Bo uważali, że drukowane teksty po pierwsze będą niszczyć pamięć. Przedtem to każdy uczył się na pamięć Odysei albo jakichś ballad średniowiecznych, i mógł imponować, że jest intelektualistą, bo znał i potrafił odtworzyć. Kiedy ukazało się to drukiem, już nie była konieczna tego typu memoryzacja i niektórzy mówili, to położy kulturę. Tymczasem wynalazek druku nie położył kultury, wręcz przeciwnie, przyczynił się do rozwoju. Śmiem twierdzić, że może i nowe osiągnięcia techniki dzięki dobrym zastosowaniom nie będą koncentrować uwagi przede wszystkim na skandalach i na agresji kierowanej w stronę autorytetów moralnych. No ale wy tu jesteście potrzebni, żeby zrobić dobry użytek z tych odkryć. Pamiętajcie, że z tego samego koła, po wynalazku koła, który był bardzo ważnym wynalazkiem, można zrobić albo koło do ambulansu pogotowia, które uratuje życie, albo koło połączone z gąsienicą czołgów, które będą niszczyć i burzyć. Każdy wynalazek może być wykorzystany dla celów dobrych lub złych. My w naszych rękach trzymamy przyszłość, odpowiedzialność za wynalazki, zastosowania techniki. Życzę, żebyście nie wpadali w przygnębienie. Na każdym etapie są patologie, ale są także ci, którzy potrafią robić użytek. Na początku wszystko może przygnębiać. W Anglii, kiedy zaczęły kursować pierwsze samochody, to żeby uniknąć wypadków, było polecenie, że w Londynie przed każdym samochodem szedł, no powiedzmy, dozorca z chorągiewką i ostrzegał, że samochód nadjeżdża. No dziś tego zrealizować się już nie da, ale nie wynika z tego, że Londyn stał się miastem zniszczenia dla człowieka. Ksiądz Heller mi opowiadał, jak zajechał do Londynu pierwszy raz, wysiadł z nocnego pociągu i przechodząc przez ulicę, nie na pasa, bo było pusto, machinalnie spojrzał w prawo, tak jak w Polsce, a tutaj z drugiej przeciwnej nadjechał samochód i zawał. Ksiądz trochę się spodziewał, że mu rzuci kierowca, a tamten zapytał: Beautiful weather, isn't it? Piękna dziś pogoda, nieprawda? <laughs> Także umieć zachować styl cichych i kulturalnych, czasem z odrobiną brytyjskiej flegmy, to trudne zadanie. Jeszcze na jedno pytanie możemy sobie pozwolić. <laughs> Obrazki wam chcę przekazać, to już ci, którzy najbliżej siedzą, niech rozdzielą.
Jeszcze oddamy głos młodzieży tak ku podsumowaniu.
Czcigodny księże arcybiskupie, z całego serca pragniemy podziękować za to, że zaszczycił ksiądz biskup swoją obecnością tegoroczne 16. Sercańskie Dni Młodych. Dziękujemy za dar Eucharystii sprawowanej w naszych intencjach oraz za skierowane do nas Słowo Boże. Uczymy się każdego dnia posiadać ziemię naszego serca i sumienia na własność. Chcielibyśmy na końcu tej drogi powtórzyć za świętym Pawłem: bieg ukończyłem, wiarę zachowałem. Za obecność, każde dobre słowo oraz modlitwę. Serdeczne Bóg zapłać. Szczęść Boże.
Zapłać.
I jeszcze tylko ogłoszenie dla Was po tej duchowej uczcie. W tej chwili czeka nas miłe popołudnie. O 13 obiad, za chwilkę zaśpiewamy coś przed jedzeniem, a później warsztaty o godzinie 14. Warsztaty odbywają się w tych miejscach, w których zostaliście poinformowani, że będą. Tutaj pod wiatą warsztaty taneczne. I później spotykamy się o godzinie 16:30 na części drugiej dnia. Życzę Wam miłego, radosnego popołudnia i coś przed jedzeniem.
Dobrze, moi drodzy, to pomodlimy się, żeby nam się dobrze jadło. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Pamiętacie?
Pobłogosław Panie, to dzisiejsze obiadowanie, które spożyć mamy, z woli Twojej ku Twojej chwale w radości dzieci Bożych. Jeszcze raz. Pobłogosław Panie, to dzisiejsze obiadowanie, które spożyć mamy, z woli Twojej ku Twojej chwale radości dzieci Bożych.
Dwa dni. Pobłogosław Panie to dzisiejsze ofiarowanie, które spożyć mamy z woli Twojej, ku Twojej chwale dzieci Bożych. Amen.